W piątek w bibliotece w Męcinie miał miejsce wykład księdza doktora habilitowanego Wiesława Cieślaka. Był on poświęcony osobie świętego Jana Pawła II.
Na każdym z tych etapów swego życia, czyli jako biskup, arcybiskup, kardynał, papież, Jan Paweł II zawsze, zawsze był święty. To był człowiek głęboko zanurzony w Bogu. To, co głosił, było spójne z tym, co czuł, co przeżywał, co stanowiło treść jego życia. Także tam nie było dysharmonii, ale właśnie jedność, łączność w tym wszystkim. I to, co można było odczuć w spotkaniu z nim, właśnie kiedy był z normalnym księdzem, czy też papieżem, to właśnie to emanowanie świętością. No, to był człowiek, który pokazywał, że można być człowiekiem Bożym, człowiekiem, który jest zjednoczony z Bogiem i przekazuje to swoje doświadczenie innym. Mówi, że bycie z Bogiem czymś jest niezwykle wartościowym, że jest to cel naszego życia.
Wydarzenie odbyło się z okazji 104. rocznicy urodzin papieża Polaka.
Ja nie chcę się tu silić o jakiekolwiek moje słowa, są nic nieznaczące w tym, co zrobił święty Jan Paweł II dla wolności Polski, dla troski o tą Polskę, które wolność zawsze potwierdzał, że wolność nigdy nie jest dana, ale zadana. I warto, aby na ten temat się troszkę zastanowić, a nie argumentować jakieś niestworzone rzeczy, które podrywają wiarygodność i autentyzm Jana Pawła II. To jest smutne i przykre, że przecież nie tak dawno Jan Paweł II odszedł do nas i my niszczymy takie autorytety. To jest przykre i smutne, że niektórzy Polacy dopuszczają się takich czynów.
W wydarzeniu udział wzięli mieszkańcy miejscowości, władze gminy Limanowa, a także sympatycy i miłośnicy Gminnej Biblioteki Publicznej w Starej Wsi, która była organizatorem spotkania.